Tak jest! Uuu, właśnie wiemy, że masz pamiętnik pełen soczystych chisme. Um,
To co, dasz nam poczytać? Jak dasz poczytać, zaprosimy cię do naszego klubu. Chisme, chisme, chisme,
chisme, chisme, chisme!
Peter, nie! Proszę, nie warto, nie rób nam tego!
Um, e, czekajcie, dajcie chwilę.
A, jasne.
Słuchaj, tygrysie, ty wiesz, że muszę. Jak im nie dam, to mnie nie zaproszą na herbatkę.
Ta, czyli o to ci chodzi, co wyszło szydło. FOMO.
Weź się, co? Nie gadam po hiszpańsku.
Oj, ty mój głuptasku. FOMO to taki lęk, że coś cię omija. Ale powiedz, boisz się, że ominą cię ploteczki? Czy bardziej kuzyneczki?
Myślę, że, że chcę spędzać z nimi czas. Trochę to dziwne, bo w sumie to nic nie robię, tylko ich unikam. Ech, ale fajnie się bawią i ja też chcę.
A oto i proszę państwa, oświecenie.
Dzięki, jesteś najlepszy. I nic się nie bój, nie wydam nas. Nasze sekrety są bezpieczne, okej?